W coachingu bardzo często spotykam się również z tym pytaniem, jak odróżnić głos intuicji od strachu czy od takiej strefy komfortu. Czyli jeśli marzymy o czymś i z jednej strony to chcemy, a z drugiej strony się boimy, no to czy ten strach to jest głos intuicji, czy głos intuicji to jest właśnie to, co mamy zrobić? Jeśli czasem też masz takie dylematy, daj proszę znać, podziel się w komentarzach. Kto wie, może akurat e, ktoś inny to przeczyta, odpowie Ci, albo Ty będziesz właśnie Twoim przykładem, inspiracją dla innych. Ja mogę Ci dodać wskazówki, co ja Ci na ten temat jako coach chcę przekazać. Więc jeśli właśnie jesteś w takim dylemacie i nie rozróżniasz, czy to jest głos intuicji, czy to jest strach, to możesz to rozróżnić w tym, słuchając odczuć w Twoim ciele. Mając do podjęcia decyzję i nie mogąc rozróżnić, czy to jest głos strachu, czy głos wygodności, czy głos intuicji, wczuj się w to, co mówi Twoje ciało. Twoje ciało mówi prawdę. Twoje ciało to jest właśnie głos intuicji. Czyli to, co czujesz, czy w tym momencie to jest coś ekspansywnego, czyli może jeśli wyobrazisz sobie podjęcie decyzji i zdecydowałeś się na coś, czy w tym momencie Twoje ciało się rozszerza, czy może czujesz, że serce się otwiera, czy klatka piersiowa, ramiona może idą do tyłu. Może w tym momencie czujesz, ja akurat jestem wzrokowcem, więc bardzo też reaguję na kolory, taką większą jasność. Czy w tym momencie może Twoja głowa podnosi się do, do góry, czy czujesz radość, takie podniecenie. Jeśli to jest nawet ciutkę niepewności, czy idzie to w kierunku strachu, to czy to jest mimo wszystko coś, co cię, co się poszerza, co się otwiera, czy to jest coś, co może jest po prostu ciekawe i, i mimo tego masz takie, takie, takie no, przyjemne uczucie, takie, można powiedzieć, takiego podniecenia radosnego, że już się cieszysz na to, czy może jest to coś, co jest kurczące, co jest ściskające, może czujesz właśnie jakiś taki ucisk. Ja akurat jako wzrokowiec, czy to może jest w tym momencie takie ciemne, coś, co Cię przytłacza, tak przygłusza, tak może nawet, nawet właśnie odchodzisz od tyłu, do, do tyłu, Twoje ciało daje Ci znak, też może na przykład ruchem głowy, takim minimalnym, że, że to nie jest to. Nasze ciało w ogóle pokazuje nam dużo wcześniej, niż my potrafimy coś ubrać w słowa, jak to jest. Więc wszystko, co jest otwierające, wszystko, co jest ekspansywne, to jest na tak, a wszystko, co jest kurczące, Naciskające to jest nie. Co jeszcze?
Dołącz bezpłatnie do najsłynniejszych ekspertów flow w jednym wydarzeniu online. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Younity Poland.